Witajcie kochani na moim kanale Biochem with Dżulka w noworocznym odcinku poświęconym biologii tym razem. Zdradzę Wam sekret, że ogólnie już nic miałam dla Was nie nagrywać. Prawdopodobnie nigdy. <laughs> Albo przynajmniej do momentu, w którym mi się nie będzie chciało. Ale jednak bardzo mnie do tego zmotywował komentarz, który wczoraj dostałam. I to od osoby, która nie chodzi do nas do szkoły albo klasy, przynajmniej tak mi się wydaje. Naprawdę nie myślałam, że ktoś to ogląda w ogóle, poza jakimiś moimi fankami, kochanymi psiapsiłami z mojej klasy, które to wytrzymują po prostu tą moją gadaninę. A jeśli ogląda to ktoś faktycznie spoza naszego środowiska, to naprawdę podziwiam, jednocześnie trochę współczuję, ale i dziękuję. Dlatego właśnie nagrywam Wam odcinek. Stwierdziłam, że tak, nowy rok, nowa ja, bardziej stara ja, bo wcześniej też już nagrywałam, więc nowy rok, stara ja. Jednak będę nagrywać dalej, przynajmniej czasami. Dzisiaj jeszcze wieczorem Wam nagram, jak dobrze pójdzie, o ekspresji genów. Coś, co mieliśmy dzisiaj z genetyki, bo niestety z chemii nie zaczęliśmy nic ciekawego dziś. Ale teraz Wam jeszcze chciałam przedstawić coś, co każdy porządny youtuber wstawia na swój kanał, a mianowicie haul zakupowy. Cóż takiego może kupić osoba będąca w trzeciej klasie maturalnej poza jakimiś, nie wiem, zbiorami czy arkuszami maturalnymi? Otóż podręcznik. Jest. Ogólnie ci, którzy mnie znają, albo raczej nie, w sumie tylko chyba jedna osoba wie o tym, że sprzedałam swój podręcznik po to, żeby kupić w sumie 2 razy drożej nowy i to tylko dlatego, że nie lubiłam używanego, podkreślonego i pomazanego podręcznika. Dlatego zrobiłam deal życia i w sumie na tym sama nic nie zarobiłam, ale przynajmniej mam ładny podręcznik, ładnie wygląda, aż po prostu chce się na niego patrzeć i nawet nie trzeba go otwierać, samo patrzenie na samą okładkę wystarczy. Myślę, że cała wiedza właśnie w ten sposób wpływa do mojego mózgu. Nie no, a tak serio to tak. Powiem Wam, że bardzo lubię sam fakt, że to jest w ogóle <laughs> taka nowa książka. Chyba nigdy nie miałam nowego podręcznika do biologii. Że tyle kasy na to wydałam, to już stwierdziłam, że pora to pochwalić tak porządnie. Ogólnie pierwszą rzecz, którą jednak widzę, że jest jednak coś jest nie tak, to to, że niektóre wersje mają tutaj, że z dostępem do jakiegoś CD-ROMu czy czegoś. No tutaj niestety tego nie ma i w sumie skapnęłam się dopiero jak wracałam do domu, no ale już nie będę szła i nie wiem, reklamowała coś, co w sumie jest takie samo w połowie podręczników. Po prostu ta wersja jest bez tej płyty super, czy tam nawet nie super. No już stwierdziłam, że Szczerze, to i tak bym tego nie otwierała. A nawet jak kiedyś otworzyłam w jednym podręczniku, to w sensie płytę, to ona nie działała z moim komputerem, także w sumie na jedno by mi wyszło. Ogólnie, szczerze mówiąc, to patrzyłam tylko cały czas na okładkę. W sensie, o, otwieram teraz środek. Chętnie poniuchałabym to, czy to pachnie nowością. Pewnie pachnie. No co, bardzo się cieszę, że to mam. Ją mam. <laughs> Będę sobie mogła podkreślać to, co ja chcę, to, co ja uważam, zapisywać to, co ja chcę. I nic mi nie będzie przeszkadzało jakieś dopiski jakiejś nieznanej osoby, która wcześniej go używała. Jeszcze tutaj jest super notatka, spełnia wymóg wieloletniości, tylko że z naszą podstawą to raptem jeszcze tylko dwa roczniki będą korzystały z takiej książki, także to jest praktycznie wymóg trzyletniości. No ale powiedzmy, że to jest wieloletniość, tak? No właśnie. Uważam, że ma bardzo ładną szatę graficzną. <laughs> Nie no dobra, nie będę wam recenzować książki, którą każdy ma na co dzień. Jeśli myślicie, że jesteście bardzo do przodu, czy tam do tyłu, nie, do tyłu, to wiedzcie, że my dopiero jesteśmy w drugim temacie tej książki. Ale to dobrze, to pocieszę Was wszystkich, którzy są dalej, że spokojnie Wy zdążycie. My może też, <laughs> mam taką nadzieję. To wszystko na dziś. Bawcie się dobrze i czekajcie na mój odcinek, albo mnie spróbujcie zmotywować, żebym go nagrała. Nie no, postaram się nagrać. Miłego dnia!